Witam, to kolejny odcinek recenzji czy coś w tym stylu. Słuchajcie, dzisiaj będzie w ogóle już na maksa inaczej niż by się spodziewali wszyscy, niż nawet ja bym się spodziewał, ponieważ zajmiemy się nie fantastyką. Nie będzie nic odnośnie fantastyki. Będzie kryminał? Nazwijmy to kryminałem, no ja mówię. Nie jestem fanem innych gatunków niż fantastyka, ale jeżeli miałbym być szczery, to Arthur Conan Doyle, bo o tym autorze teraz będzie mowa, jest zdecydowanie człowiekiem, który trzeba na niego zwrócić uwagę, jeżeli po prostu lubi się czytać, tak? Każdy słyszał o najbardziej znanym detektywie w historii, czyli Sherlocku Holmesie. Proszę Państwa, znaczy Sherlock Holmes, znalazłem to mojej babci. Jest to zbiór trzech najdłuższych opowiadań, bo ogólnie warto sobie powiedzieć, że saga, no seria książek o Sherlocku Holmesie zawiera tylko i wyłącznie opowieści, z czego najdłuższe mają, nie wiem, po 100, ponad 100 stron. Mówię, to jest tutaj w tym tomie jest, tak, jest na pewno Pies Baskervillów, bo, przepraszam bardzo. Ojejciu, jejciu, jejciu. Dobra, znajdę to wam powiem, nie będę teraz specjalnie tutaj mącić. Trzy opowieści, które są naprawdę opowieściami świetnymi. No mi się, ja mówię, nie jestem... O! Studium w Szkarłacie, Znak Czterech oraz Pies Baskervillów. To wszystko można kupić oddzielnie. Ja mam tutaj takie właśnie wydanie, mówię, no stare jak świat, ale jest. Wydanie jednotomowe. I powiem szczerze, pierwsze było Studium w Szkarłacie. Ja pochłonąłem tą książkę. Ja chyba tam jednego dnia, to już była końcówka szkoły, także miałem sporo czasu. Jednego dnia przeczytałem, czy nawet nie tyle jednego dnia, ale za jednym razem. Ja jestem, tam mi okulistka mówiła, nie pamiętam już co dokładnie, ale ogólnie rzecz biorąc męczę się. Należę do tych ludzi, którzy nie potrafią zbyt długo czytać jakby za pierwszym razem. Muszą być przerwy. Ja należę do takich ludzi, mówię, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, nieważne. I tutaj po prostu przeczytałem z 20 chyba stron naraz. Co mówię, dla mnie, może dla was nie, nie wiem. Dla mnie to jest no, nadzwyczajne i po prostu tak mnie wciągnęła ta książka, że to jest masakra. Naprawdę, tak mnie wciągnął Sherlock Holmes.
Niesamowicie oryginalne historie. Tutaj mamy kolejną, bo ogólnie są cztery długie powieści. Tu jest powieść numer 4, czyli Dolina Trwogi. Jedna z lepszych. Wydaje mi się, że <coughs> przepraszam bardzo. Najlepszą wydaje mi się, że jest albo Pies Baskervillów, albo właśnie Dolina Trwogi. Mówię, wszystkie te opowieści są bardzo podobnie zbudowane. Sherlock Holmes, każdy wie, świetny detektyw, jakieś tam zlecenie. W pierwszej powieści jeszcze <clears throat> zapoznaje się on ze swoim starym przyjacielem, doktorem. I w gruncie rzeczy jest to naprawdę niesamowicie napisane. Co jest dosyć istotną sprawą. Co mi się tak naprawdę najbardziej podoba w twórczości, jeżeli chodzi o Sherlocka Holmesa. No myślę, że po pierwsze, no to jednak sam styl pisania. Naprawdę to przemawia do czytelnika, to jest raz. Druga sprawa jest taka, że rozwiązania tych zagadek i pokazanie tych zagadek, no bo jednak śmierć, no zazwyczaj ktoś umiera, ale dojścia do tego, jak ktoś umarł, jak on doszedł do tego w ogóle, że doszedł, jak ktoś umarł. I ta cała spostrzegawczość Sherlocka Holmesa, naprawdę Sherlock Holmes to jest tak niezwykła postać, że po prostu masakra. Co jeszcze mi się podobało? No podobało mi się to, że na przykład jeżeli Sherlock Holmes, tutaj spróbuję przytoczyć wam, spotykają się chyba po raz pierwszy Sherlock Holmes z doktorem Watsonem i Sherlock Holmes tam mówi, że wrócił pan z Afganistanu. Bo chyba z Afganistanu wrócił wtedy, jak się spotkali po raz pierwszy. I powiem szczerze, no co jest grane, nie? Normalny człowiek by się zastanowił, skąd on to wie. No i wyjaśnia to w racjonalny sposób, że tutaj jest trafiony, że wrócił pan teraz, więc musiał pan być gdzieś na wojnie, jest pan lekarzem takim, więc musiał być pan na wojnie, coś tam, nie pamiętam dokładnie, ale to jest po prostu mega. Naprawdę to jest mega. Mówię, ja kocham fantastykę, ale dobra książka to jest jednak dobra książka. No jakby nie patrzeć. Książki trzeba czytać, jeżeli ktoś jest pisarzem, to bez względu na to, czego by nie pisał, ja mam do niego podziw, bo jest pisarzem. Tu mamy już serię, jak ja tylko spojrzę, raz, dwa, trzy, cztery, czyli serię pięciu Pięciu książek o Sherlocku Holmesie. Tu mówię, przygody Sherlocka Holmesa, coś tam Sherlocka Holmesa, Bóg wie co tam jeszcze Sherlocka Holmesa, to wszystko jest jakby <clears throat> jedna historia. To jest wszystko jedna historia. Znaczy jedna historia, to jest jakby wszystko polega na tym samym. Tu jest kilka opowieści, które są strasznie krótkie. Naprawdę. No i mówię, znaczy te krótkie nie są tak fajne, nie porywają, no bo jednak jak jest długa, no to coraz więcej się dzieje, prawda? Coraz więcej czytelnik rozumie, zaczyna myśleć jak Sherlock Holmes. I jest fajnie. Natomiast jak są krótsze, no to jednak tak nie ma czasu, bo jednak żeby wdrążyć się w temat, potrzeba czasu. Ja też nie od razu zacząłem lubić. Zacząłem sobie Sherlocka Holmesa, szczerze mówiąc, bo po prostu wiedziałem, że nie zacznę długiej książki, bo długo mogę do niej już nie wracać, a potem zapomnę, tak? Na pewno też tak mieliście. Zacząłem sobie Sherlocka Holmesa czytać, naprawdę było super. Bardzo oryginalnie, mówię, jest to ustawione oczywiście w świecie rzeczywistym. I no naprawdę coś wspaniałego. Przede wszystkim sposoby rozwiązywania, fabuła. Arthur Conan Doyle, kolega mi mówi, że tam doktor, znaczy doktor, ktoś mu tam pomagał w tym wszystkim. A on to tylko pisał. Nie wiem, nie znam się. Wiem, że Arthur Conan Doyle stworzył naprawdę niezwykłe opowiadania o Sherlocku Holmesie. To można kupić w Empiku, tego nikt nie kupuje, jeżeli mam, znaczy nie kupuje. To cały czas jest dostępne, z tego co pamiętam. Także mówię, jeżeli jesteście zainteresowani, to proszę wpisać przygody Sherlocka Holmesa. Na pewno wam wyskoczy w Empiku, czy w Gandalfie, czy gdzieś tam, prawda? I to właściwie byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Sherlocka Holmesa. Ja mówię do usłyszenia. Dzięki, że jeszcze mnie oglądacie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Salut.